Katarzyna Nowocin-Kowalczyk, Lustro. Patrzysz w jego oczy, widzisz siebie. Słuchasz słów jego, słyszysz siebie. Lustro. On mówi, jesteśmy różni. Ty mówisz, tacy sami. Lustro. Jego drażni, co mówisz. Ty mówisz, spójrz w siebie, ja to ty. Lustro. Lustrzane odbicie to ja. Widzisz, czego nie lubisz, słyszysz, czego nie chcesz. Ja to ty. Lustro. Mówisz, spójrz we mnie, a zrozumiesz siebie. Usłysz mnie, usłyszysz siebie. Ja to ty. Twoje lustro.